Siemanko, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie króciutki, to będzie unboxing. Jak widzicie, są tutaj dwie paczki, mam je na stole. Dopiero wróciłem z pracy niedawno, <laughs> mamy już jest po godzinie 18, poniedziałek. Niestety tak to jest, jak się pracuje długo. Ale przyszły do mnie, one pewnie wcześniej już były. Tak, one są chłodne. One są chłodne, one są już, mają temperaturę pokojową te paczki, także już troszeczkę tutaj u mnie leżą. Także zrobimy sobie króciutki unboxing. Fajne fanciki udało mi się wyrwać w dobrej cenie. W tej paczce, bo już tak wyczuwam, co w niej jest. W tej paczce jest naprawdę fajna zawartość w dobrej cenie. A w tej paczuszce powinny być jedna rzecz połączona z tą i druga rzecz do Amigi 600. Troszeczkę tak zamotałem, ale za chwilę zobaczycie wszystko dokładnie. A więc przejdziemy do rozpakowania, ale najpierw chciałem podziękować wszystkim za komentarze pod moim ostatnim filmikiem. Cieszę się, że podobał Wam się ten pomysł z grawerką na ekranie. No mi też on się bardzo spodobał, tak pomyślałem, że to będzie coś nowego i chciałem bardzo to zrobić. Dopracuję jeszcze ten pomysł troszeczkę właśnie, chciałbym też grawerować grafikę. Tak mówiłem, logo tego panopka z mojego, panopka Rough and Tumble, gość z gry Rough and Tumble, główny bohater. I taką właśnie grafikę chciałbym też sobie grawerować na ekranach. Lub też każdą dowolną. Jeżeli uda się z tą, uda się z każdą. Wymóg jest jeden, musi to być po prostu czarno-białe. Nie może być żadnych kolorów, ani żadnych cieni, ponieważ niestety mój laser, który mamy w pracy, on sobie z tym nie radzi, jest za słaby, ma tylko 20 W i on nie jest w stanie grawerować w kolorze. Odcienie szarości, ale nie za bardzo sobie radzi z cieniami, także to wszystko wychodzi tak kiepsko, także musi być czarno-białe, ale grafikę też potrafi robić. No i kwestia dopasowania parametrów do danego materiału. Akurat w Amidze jest zwykła stal. Te ekrany są zwykłej stali, są powlekane jakąś taką powłoką antykorozyjną, która tak nawiasem nie działa, <laughs> bo one rdzewieją po prostu. I teraz tak, taka wiadomość do Retrofana. Nie ma problemu, kurczę, to będzie czysta przyjemność, jeżeli będę mógł zrobić coś dla Ciebie. Chodzi o tą właśnie grawerkę na ekranie, naprawdę fajnie. Także czekam na wiadomość od Ciebie, ślij ją do mnie i będziemy działać.
Kwestia uzgodnienia jeszcze, co byś chciał na niej zobaczyć, ale to będzie coś fajnego. Mam nadzieję, że będzie filmik z rozpakowania moich ekranów. Kurczę, musi być, <laughs> nie ma innego wyjścia, co nie? <laughs> Także odzywaj się do mnie, wysłałem Ci namiary na PW, nie wiem, te PW na tym YouTubie jakoś tak dziwnie działa. Wysyłam ludziom wiadomości, jakoś tak jakby nikt nie dostawał, ale po prostu nikt nie chce do mnie odpisywać. <laughs> Jest taka możliwość. Ale pisz, jeżeli nie dostałeś żadnej wiadomości, to wyślij mi adres e-mail po prostu w komentarzu. Nie wiem, może na Facebooku skontaktujemy się, będzie też prościej. Także jeszcze raz pisz i działamy w temacie, będzie super. Dobra, a teraz przechodzimy do rozpakowania. Zaczniemy od tej mniejszej paczki, tą na chwilę na bok. Nie będę potrzebował noża nawet. To jest... Ta paczka jechała prawdopodobnie z Anglii. Kupione na Allegro oczywiście, ale z Anglii. Więc mamy rzecz pierwszą i rzecz drugą. Świetna sprawa. I rzecz trzecią? A nie zamawiałem nic więcej. Ha, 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 ha. Sordan. Długopis dostałem. Super. To by było na tyle w tej paczce. A więc tak. Jak widzicie, adapter do Amigi na kartę CF PCMCIA. W końcu będę mógł przenosić dane bez rozbierania Amigi. Prawdopodobnie będę musiał się zaopatrzyć w kartę małej pojemności, jakąś 256, coś takiego, bo nie wiem, czy na pewno nie będzie to z tą 4-gigową, którą posiadam, to nie będzie działać, ale to już jest nie problem. Adapterek już dawno chciałem kupić, w końcu go mam. Będę mógł przesyłać dane. Super, świetna sprawa. Free shipping. Ulotka. Dobra, ok. Też reklamóweczka. W ogóle to jest chyba, to jest firma tego kolegi, tego gościa, <laughs> tego człowieka, przepraszam, gościa, człowieka, od którego kupiłem te fanciki. Ok. I drugi to jest nic innego jak przewód do Super Nintendo. Wyjście to takie dodatkowe. Nie pamiętam, jak ono się nazywa. I tu mamy cincze, obraz i lewy, prawy kanał. Lepsza jakość obrazu niż przez zwykłą antenówkę, także super sprawa. Będziemy sobie za chwilę to testować. Za chwilę nie. Przetestujemy to w gameplayu, który się pojawi za niedługo. I być może już na tym moim małym monitorku, obraz na tym moim małym telewizorze nie był zachwycający, także musiałem to robić na tym swoim telewizorze, tym większym, zwykłym. Ale jeżeli to będzie bujać, to będziemy robić teraz gameplay na tym małym. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jakość obrazu się dużo poprawi. Także to jest ta pierwsza paczka. To wszystko na bok odłożę teraz.
I druga paczuszka. Druga paczuszka już do mnie przyszła z Polski. Będę otwierał tak, żeby adresu nie było widać. Sorry, trochę się będę szarpał z tym. Ja. Pewnie zrobię cięcie, bo to... Uff, poszło. Bez noża to jest bida. Nie poszło. Dobra. Zdemoluję ją trochę. Będzie taki chamski unboxing. Tak. Tutaj mamy dwa kartridże do Super Nintendo. Zapakowane nawet, nawet. Folijkę na bok. Otóż pewnie widzieliście, ale... A więc mamy tak. Gra pierwsza to jest Super Ghosts and Ghosts. Fajna gierka. Wiadomo, o co chodzi. Dużo osób grało również na Amidze w tą grę. Jest bardzo trudna. Robi wciula jak tylko może <laughs> gracza. To jest prawdopodobnie ta gra, którą trzeba przechodzić dwa razy. Za pierwszym razem no po prostu wysyła do początku i jedziemy jeszcze raz. Jest bardzo trudna, ale gameplay z niej na pewno się pokaże. Świetna gierka, jedna z lepszych według mnie na Super Nintendo. I druga gra, Classic. Classic pełnym ryłem, czyli Street Fighter 2. Street Fighter 2, czyli pierwsza część, czyli World Warrior. Ta jeszcze nie udziwniona w żaden sposób. Ta wolna, <laughs> ten wolny Street Fighter, ten podstawowy. Chcę zrobić gameplay amigowy i chcę zrobić też gameplay na Super Nintendo. Niestety nie da się ukryć, że wersja na Super Nintendo jest no dużo lepsza niż wersja amigowa. No cóż, niestety, ale chyba jest tak, że po prostu Amiga, bo tu już nie chodzi o konwersję, że się do niej nie przyłożyli, ale po prostu Amiga chyba nie za bardzo sobie dawała radę już z animacją wtedy, ponieważ to były duże animowane sprite'y, muzyka również się, no niestety troszeczkę przycinała w tej grze, ale cięcia animacji były straszne i wiem, że na Amigę wyszła również Super Street Fighter 2 Turbo, to wyszło chyba na CD32, chyba tak. I niestety ta wersja też nie była dobra, ponieważ tam były poucinane klatki, to wyglądało troszeczkę kiepsko. Na Super Nintendo wszystkie Street Fightery w sumie były fajne, fajnie były wykonane. Sprite'y nie były może takie duże jak na automatach, to jest oczywiste, że nie, ale wszystko to działało fajnie i fajnie się w tą grę grało, także chciałem ją mieć na Super Nintendo i będę robił z niej też gameplay za niedługo. Także to wszystko, co przyszło do mnie w paczuszkach. No, długopisik i reklamówka spoko, czyli kabelek do Super Nintendo, adapter do Amigi na kartę CEF i dwie gierki. I za niedługo przystępujemy do działania, czyli robimy sobie gameplaye. Wrzucę któryś gameplay z którejś z tych gier.
Przetestujemy sobie też Super Nintendo, czy one działają. To co, to by było na tyle. To będzie naprawdę krótki odcinek. Dzięki Wam wszystkim serdeczne za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków, które pojawią się już za niedługo. Tak troszeczkę staram się często wrzucać, ale no to teraz już nie będę miał tak czasu też niestety, bo no miałem troszeczkę wolnego i dawałem radę z tymi filmikami, tak dużo ich wrzucać. Niestety teraz już praca i nie będę miał tak za bardzo czasu, ale postaram się robić to w miarę często, takie też w miarę niedługie. Moje łącze już nieraz mówiłem, jest kiepskie. Także to co, widzimy się, no nie będę już przedłużał, bo już nie wiem <laughs> nawet co mam mówić. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmie. Dzięki serdeczne za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.